Hej, witajcie na kanale Złoty Ninja PL. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam zestaw o tytule Świątynia Szaleństwa. Oto tak on się prezentuje. Bardzo duży zestaw, on ma aż 810 klocków, więc no bardzo dużo. Zabiera on aż 6 minifigurek. Opłaca go się kupić, serio. Drogi jest, więcej niż 200 zł. Wszędzie będzie więcej niż 200 zł, ale opłaca się go kupić, naprawdę. Moja siostra to 7 godzin składała. No. Pierwszą figurką to jest Cole. Cole ma bardzo fajną tą kosę, bardzo fajna. Mi się bardzo podoba. I ogólnie bardzo fajnie wygląda. Tak on...
Czekaj.
O.
Postaw go. Mhm.
Aha. Okej, tak on wygląda z tyłu, z naramiennikiem.
Mhm.
A zobaczmy, tak wygląda on bez maski. Standardowa minka z 12 sezonu. A tutaj mamy bardzo, już to nie jest standard, tylko po prostu taka jakaś inna teraz jest. Właśnie ten Cole ma jakąś inną teraz tą minkę. A wiecie, że jest 13 sezon LEGO Ninjago? I za miesiąc się pojawi odcinek z ten. Jak będziemy otwierać jeden zestaw z tego?
Mhm.
Z Mechaja. No, więc Cole bardzo fajny jest.
Mhm.
Bardzo mi się podoba. Odkładam go na boczek.
Następny.
Następny jest nasz dowódca Lloyd.
Postaw. Mhm.
Tak on wygląda z tyłu, prawie jak Cole.
Taka sama minka, po prostu twarzyczka, tu po prostu oto inne.
Mhm.
I taka minka. Taka standardowa Lloyda, ta druga.
Mhm.
Ok, zakładamy mu minkę. Teraz czas na drzewo. Dobra, chyba może być z tym katanica. Dobra, zostawię tę katanicę tam, gdzie on ma być. Okej. Tak wygląda tutaj. Czekajcie. A. Bardzo fajny, co?
Mhm.
Tak on wygląda z tyłu. Ła. Twarz ma o taką. Bardzo podobną do Lloyda.
Mhm.
Tutaj taka standardowa minka Jaya.
Mhm.
Ten. Jeżeli nie oglądałeś poprzedniego odcinka, to proszę, obejrzyj, tam cofnij się o jeden odcinek i obejrzyj, bo wiesz, ten, który był przed tym, ale może ten odcinek był jeszcze w 2020, no tak myślę, ale gdzieś tam, no tak, no wiem, ale ten był w tamtym odcinku, no.
Jest 2020. Dobra, pokaż kolejne.
Następna figurka to ten czerwony hełm,
A podnieś hełm.
a pod hełmem kryje się taka minka. Ła.
Mhm.
Bardzo fajna figurka, numer 404, jeżeli tutaj widać.
Czekaj, bo to... Nie, nie, jak ruszasz, to ja ostrości nie łapię. Podaj. Najlepiej postawić go tutaj.
Widzicie, tam 404 jest napisane tam. Ła. No, tak wygląda z tyłu, prawie cały czarny. O, jejciu. Jejciu, ten czerwony hełm mnie trochę denerwuje. O, a taka jest jego druga minka. Nie wiem, czy standardowa, bo mam pierwszy raz tę figurkę.
No. Mhm.
Dobra. Następną figurką jest Sushini. Ło!
Sushi ma taki bardzo fajny nożyk jakby do rybek. Zauważycie liście? Taki bardzo fajny. Taki styl jakby pana, który podaje sushi. Tak wygląda z tyłu. To w ogóle jest inny element. Oto, widzicie? Muszę to odczepić. I sushi nie ma drugiej twarzy. Ma chyba jedną. Tak, ma jedną. No szkoda. Ostatnią figurką jest Unagami, ale myślę, że pierw chyba przejdźmy do całej świątyni, ponieważ Unagami jest w środku świątyni. A do środka świątyni akurat przejdziemy. Tylko, ale bardzo, bardzo ładny ogólnie przód jest. Najlepszy chyba przód na świecie. Bardzo ładnie się prezentuje ta cała budowla. Tutaj mamy katany. Dobra, tak prezentuje się bok. Na przykład bierzemy jednego ninja. Ninja sobie wskakuje tu, tutaj. Hop, hop. I do automatu do gier. Akurat dobrą figurkę wybrałem i na dobrą stronę, bo jak wiecie, Cole lubi grać w gry wideo. Dobra, dobra, ale zobaczmy. Te lampy w ogóle są... No nie mam słów. Takie fajne. O, i ten daszek. Tutaj też mamy takie skakanko i tutaj mamy jakby taką kuchnię. Bardzo fajny klocek jest. Jakby takie pałeczki do sushi. Tam widzicie takie kijeczki. Tam takie małe. Tu nie wiem, czy to jest do kawki. Nie wiem, co to jest. A patrzcie na to. Jest sobie tutaj ninja.
Widzicie? Pułapka taka. Bardzo fajny. Ninja stał, mimo tego, że stał tutaj, to położył się tam, gdy tylko spadł ten krążek. Więc bardzo fajna pułapka. Myślałem, że tu będą takie jeden tylko mechanizm, bo właśnie właściwie tu są dwa mechanizmy, a okazało się, że są dwa mechanizmy, jeszcze tam jest, bo tam jeszcze gdzieś się kryje jeden mechanizm, ale my przejdźmy sobie teraz do środka już. Środek wygląda o tak. Mamy tutaj ruchomy fotel i tak wreszcie przeszliśmy do Unagamiego, tylko ten. Tak prezentuje się Unagami. Wow, świetna figurka. Ta włócznia jest bardzo fajna. Bardzo fajny naramiennik, fryzurka, włoski, broda, ubranko. O Jezu, tam dzieci na dworze muszą tak krzyczeć. Jak koronawirus, to czemu one tak krzyczą? A, i zostaw ten. Noście maseczki lepiej. Chociaż już nie trzeba za bardzo. Ale noście.
Dobra, idźmy dalej.
Tak wygląda ta figurka. Bardzo fajna. No.
Mhm.
Bardzo fajny ruchomy tron. Nie pytajcie, co to są za takie jakby mechanizmy. Nie pytajcie, bo do tego zaraz przejdziemy, okej?
Już się nie mogę doczekać.
Tutaj mamy ten, taki ten. Z gierkami, bo on w ogóle, Unagami to jest król całej gry Frank. Nie pamiętam, jak się mówi tam grę. Ty pamiętasz, tata?
Nie.
A, no to zaraz.
Prime Empire, coś w tym stylu, tak?
No, tak. Dokładnie tak. I tu są wszystkie gry z gry tej, bo różne tryby po prostu. I Unagami je wszystkie widzi. A patrzcie na to. Wkładam sobie Unagamiego na tron. Ustawię sobie tylko figurki teraz jak były, ok? Na początku. Czyli tu był Sushi, tu był czerwony hełm, tu był Lloyd, JB był, dajmy na to, że na tym schodku. Nie, Jay był o tam.
Okej, tak wyglądała scenka na początku, jak pamiętacie. Prawda?
Mhm.
Ok. Dobra.
No, pokaż ten ostatni mechanizm.
No. Ostatnim mechanizmem jest taki, że po prostu tą katanę się wkłada i przekręca. A jak się przekręci, to włącza taki mechanizm.
Wow.
To się samo otwiera wtedy i jest napis Game Over.
Pokaż jeszcze raz.
Okej. Zbliżenie tata zrób.
Super.
Game over. To jest...
Ekstra.
Chociaż myślę, że ta pułapka jest lepsza od tego właśnie. Bo pułapka to jest w ogóle pierwsza moja w życiu taka fajna aż pułapka, nie? Serio.
Dobra.
Bardzo fajna świątynia, polecam.
Kończymy.
Pa, pa, do zobaczenia w następnym odcinku, może za miesiąc.
Pa.
No nie wiem, nie mam pomysłów na żadną inną makietę. Pa, pa!